Sytuację, to nawet mimo, że nie ma faktycznie przed nami tego, kto nam szkodzi, to samo wspomnienie już wzbudza w nas gniew. Czasami jest tak, że nakręcamy się tak strasznie, że ojej, a jak on mógł tak powiedzieć, a dlaczego ja tego nie powiedziałem, powinienem był. Sami siebie nakręcamy. To już jest ta pierwsza dogodna chwila, w której powinniśmy ćwiczyć się w cierpliwości. Uświadomić sobie, no co ja głupi siedzę i tracę teraz czas na nakręcanie się, na wyobrażanie sobie, co ja zrobię, co ja powiem. Wyluzować. Nikt nie ma, nikt nie ma żadnego pożytku z takiego nakręcania się. Znacie taki, taki dowcip, który mówi o tym nakręcaniu się, o tym, jak zajączek chciał pożyczyć kosiarkę. Tylko dowcip głupi, ale taki życiowy. Chciał pożyczyć kosiarkę, no niedźwiedź miał w okolicach kosiarkę, no i okej, pójdę pożyczę, no tylko gdzie misio będzie chciał rozmawiać z takim byle zajączkiem? Nie, no nie. No ale no, zobaczę, może mi pożyczy. Idzie, idzie, dalej sobie myśli, no i co? I co, go poproszę o kosiarkę i misio tak akurat takiemu zajączkowi, który nie ma żadnej siły, który nie ma wpływów, pewnie nie będzie chciał pożyczyć. Więc idzie dalej, idzie, nie no, poproszę, spróbuję, może jednak. No ale nie no, misio to na pewno mnie to nie weźmie na poważnie, no mnie nie będzie chciał pożyczyć kosiarki. No ale spróbuję. I tak skrócę, to można jeszcze długo, jak w końcu dochodzi do tego, że puk, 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 misiu otwiera uśmiechnięty misiu, słucham. Wiesz co, wsadź tę kosiarkę. <laughs> Ale nieraz działamy dokładnie w taki sposób. Nakręcając się, kiedy nie ma faktycznego powodu i faktycznego obiektu. I to są te pierwsze chwile, w których możemy ćwiczyć się w cierpliwości. Spróbować po prostu rozluźnić umysł. Tak jak powiedziano, że cierpliwość to jest zrelaksowany umysł pełen współczucia i pomyśleć, biedny misiu. Istnieje wiele historii mówiących o tym, jak ćwiczyć się w cierpliwości. Na przykład w Jatakach, czyli tych poprzednich, w opisach poprzednich żywotów Buddy, jest historia o tym, jak przyszły Budda, wtedy jeszcze Bodhisattva, odrodził się jako pustelnik, którego imię było, nie wiem jak to jest w sanskrycie, po tybetańsku Zypangała, to znaczy mający moc cierpliwości. I praktykował samotnie w dżungli, ćwicząc się w cierpliwości. To było to życie, w którym szczególnie skupiał się na praktyce cierpliwości. Ale tak się złożyło, że kiedyś Maharadża udał się na polowanie, wraz z nim duża świta, no i wszystkie jego żony królowe. Część tych królowych odłączyła się, poszła na spacer po lesie, Spotkały takiego samotnego mędrca. Rozpoznały, że pewnie to musi być ten świątobliwy, sławetny Zypangała. Więc skłoniły się, poprosiły, czy mógłby udzielić im jakichś duchowych pouczeń. No i w ten sposób wdały się w taki dialog z tym pustelnikiem. W pewnym momencie, jak król się zorientował, że nie wszystkie królowe są przy nim, udał się na poszukiwanie, no i znalazł te królowe rozmawiające z pustelnikiem. Jakiż mężczyzna śmie rozmawiać z jego własnością? Wpadł w gniew i zakrzyknął: kim jesteś i co tutaj robisz? Na co ten pustelnik odpowiedział: nazywam się Zypangała i ćwiczę się w cierpliwości. Zypangała znaczy moc cierpliwości. I ćwiczę się w cierpliwości. Na to król powiedział: nie wierzę, flirtowałeś z moimi żonami, a teraz podszywasz się pod świętego po to, żeby, żeby uratować swoją skórę. I w złości wyjął miecz i odciął temu pustelnikowi lewe ramię. A teraz kim jesteś i co tutaj robisz? Na co ten odpowiedział: nazywam się Zypangała i ćwiczę się w cierpliwości. Więc król jeszcze bardziej się rozzłościł i powiedział: twierdzisz tak, bo próbujesz uratować swoje życie. W złości odciął mu drugie, prawe ramię i powiedział: a teraz kim jesteś i co tutaj robisz? Nazywam się Zypangała i praktykuję cierpliwość. Król wpadł już w ostateczną furię, chciał uciąć głowę pustelnikowi, na co ten powiedział: jeśli prawdą jest, że posiadłem doskonałość cierpliwości, to niech moje ręce teraz przyrosną. I faktycznie ręce przyrosły mu w jednej chwili. Więc król dopiero wtedy zorientował się, że ma do czynienia z takim autentycznym świętym. Pożałował tego, co zrobił, zaczął wykonywać pokłony i prosił go o wyjaśnienie, w jaki sposób mógł dojść do takiej perfekcji, do takiej doskonałości w cierpliwości. I właśnie w tym, w tych naukach jest wyjaśnione, jak ćwiczyć się w cierpliwości, jak przez wiele żywotów, zaczynając od takiej małej cierpliwości, pewnego opanowania w pewnych sytuacjach, jak stopniowo rozwijał coraz większą, większą cierpliwość i w końcu doszedł do takiego spełnienia cierpliwości, do doskonałości cierpliwości. Więc to jest bardzo ważne, jeszcze raz powtarzam, chociaż już to mówiłem, że to nie jest tak, że jeśli czasami sytuacja nas przerośnie i nie potrafimy się opanować, to znaczy, że nie, daje, nie nadajemy się do tego, żeby się uczyć, jak być bodhisattwą, żeby się ćwiczyć w cierpliwości. Nie, po prostu to przerosło jeszcze nasze siły. Nie należy wtedy myśleć o sobie, to ja się do niczego nie nadaję, tylko próbować Iść dalej tą ścieżką i próbować na drugi raz po-, podobnego błędu nie popełnić. Tak jakbyśmy mieli dokądś dojść, dokądś dojść, potknęliśmy się, upadliśmy, wpadliśmy w kałużę czy w błoto. Nie możemy już do końca życia tylko leżeć i narzekać, o jaki jestem niezdara. Trzeba się podnieść, otrzepać i iść dalej. Próbować nie popełnić podobnego błędu. Tak jakby się grało w piłkę, to ten przykład wiele razy przy różnych okazjach powtarzam. Mieliśmy takiego kolegę, który całkiem nieźle pogrywał, ale jak się zdarzyło, na przykład gdzieś tam dwóch, trzech okiwał, strzelił tyle obok słupka, spudłował, tak stanął i przeżywał. W tym razie, w tym czasie nam strzelili dwa gole, on przegapił pięć okazji strzelenia innego gola, on przeżywał swój błąd. Trzeba grać dalej. Wielki Konfucjusz mawiał, że popełniać błędy, oto czego powinniśmy się wystrzegać. Ale popełnić błąd i wciąż go rozpamiętywać, to dopiero prawdziwy błąd. Więc jeśli się zdarzy, że nie wytrzymamy, to oczywiście żałujemy tego, chcemy na drugi raz nie popełniać podobnych błędów, no ale trzeba grać dalej. Takie chorobliwe poczucie winy nie jest niczym twórczym. Dalej, drugi rodzaj cierpliwości <clears throat> to cierpliwość w znoszeniu trudów. Odnosi się to ogólnie do takich trudów, jakie mogą pojawiać się na przykład w wyniku choroby. Albo kiedy postanowiliśmy wyjść na spacer, a tu zaczyna padać deszcz. Niektórzy ludzie potrafią wpadać w straszny gniew z tego powodu. Czy coś się zepsuje, coś się zrobi, coś takiego zdarzy się, co nie jest zgodne z naszymi oczekiwaniami. Albo na przykład nasz partner czy partnerka powie coś, co inaczej sobie wyobrażaliśmy, albo nie powie czegoś, co powinniśmy byli powiedzieć, co, co, powin, co powinien był powiedzieć. Albo powie nie tak, jak powinien był powiedzieć, albo powie nie to, co powinien był powiedzieć. Zawsze w takich sytuacjach dobrze jest się ćwiczyć w cierpliwości, owszem, chociaż tu bardziej ten opis dotyczy, to cierpliwość znoszenia trudów dotyczy bardziej już nie kontaktów z innymi ludźmi, tylko sytuacji, które, które nas spotykają, ale w szczególności dotyczy to trudów, jakie napotykamy praktykując dharmę. Trudy mogą być rozmaite. Na przykład nie podoba się to naszej rodzinie i zaczynają nas krytykować, zaczynają mówić, że jesteśmy wariatami, że marnujemy życie. Niepopadanie w gniew, w irytację jest praktyką cierpliwości. Również w krajach buddyjskich takie rzeczy się zdarzają. Ja znam osobiście na przykład taką mniszkę, która po to, żeby zostać mniszką, musiała robić to po kryjomu, uciekać przed całą rodziną, bracia przychodzili do klasztoru ją odbić. Że to nie jest tylko tak, że gdzieś tutaj w krajach, które nie, nie są buddyjskie, że rodzina może się sprzeciwiać temu, że ktoś chce się poświęcić praktyce dharmy.
Sama Maciej Labrum.
Poza tym istnieją na przykład trudy związane z, z składaniem ofiar. Czasami jest po to, żeby złożyć jakieś ofiary. Powiedzmy, niektórzy z nas bywali w świętych miejscach. Najczęściej stoją tam Hindusi i są gotowi sprzedawać. Trzeba znosić trudy opędzania się od natrętnych sprzedawców. W niektórych miejscach z kolei nie można kupić czegoś i trzeba iść bardzo daleko, żeby zdobyć jakieś ofiary. Istnieją trudy związane na przykład z okazywaniem szacunku różnym lamom albo trudy słuchania nauk.